Cześć kochani, witajcie prosto z mojej kuchni. Dziś taki vlog, w którym zabiorę Was w fajne miejsca. Coś tam, myślę, ciekawego się wydarzy. Łapka w górę, subskrybujcie kanał i o te suby bardzo Was proszę, ponieważ mój synek ostatnio, lat 8, pyta: mamo, mamo, kiedy Ty dostaniesz ten srebrny przycisk? No bo YouTube na 100 tysięcy subów wysyła taki przycisk, taki srebrny znaczek i mój syn bardzo o nim marzy, <laughs> więc mówię do syna, trochę to synu jeszcze potrwa, także prośba do Was o tę subskrypcję, będzie mi bardzo miło, bo każdy sub nas przybliża do tej magicznej liczby 100 tysięcy, także będzie mi bardzo miło. Za chwilę pokażę Wam, co ostatnio sobie kupiłam, co dostałam, co mi się sprawdziło, ale najpierw zaczniemy bluzką, którą mam na sobie, bo tak, to jest bluzka z kolekcji letniej Suzy Preska. Bardzo fajna, lekka, uszyta z takiego włoskiego lnu. Podoba mi się bardzo i powiem Wam, że na początku uszyłyśmy taką koszulę z innego materiału, trochę grubszego. I mówię do Karoli z Preski, słuchaj, za gruba. I Karola się ze mną zgodziła, no piękna wyszła nam ta koszula, ale no nie, a ta z kolei jest super lekka na takie gorące dni. No piękny jest ten len, tak dobrze się w tym czuję. Mam nadzieję, że ta kolekcja Wam się spodoba. Zabiorę Was zresztą dzisiaj do Preski, bo tam się wybieram. Mam nadzieję, że coś tam będę mogła nagrać i Wam pokazać. A teraz tak, te rzeczy, które ostatnio mi się sprawdziły i zaczniemy, uwaga, od szewca, bo tak jak dziewczyny mówiły, posiadaczki tych klapeczek Hermes, warto je zanieść do szewca i podzelować, więc ja się posłuchałam i zobaczcie, podzelowałam je, tutaj widać tę część i to jest taka chropowata część, żeby te klapeczki się nie ślizgały. No i powiem Wam, że tak, czekałam tydzień, kosztowało to 80 zł, jestem zadowolona i powiem Wam, bo troszkę tutaj w nich chodziłam po domu, w tych klapkach rzeczywiście są wygodne, nie ma co, są wygodne. No, mam nadzieję, że posłużą mi przez to podzelowanie długie, długie lata. Też ktoś tam zwrócił uwagę, że jak podzelujesz, to chyba wtedy już gwarancja nie jest ważna, także też informuję Was. No ale ja myślę, że no nie będę przecież ich oddawać, że będą mi dobrze służyły, ale mam alternatywę, bo te są karmelowe, ale ostatnio kupiłam sobie chyba za 139 zł, czy 119, 139 ma, takie w Zarze, beżowe. I powiem Wam, że trochę już w nich śmigałam, też są bardzo dobre, ładne, no już nie tak wygodne jak te Hermesy, ale bardzo dobra alternatywa, jasne pokazuje, że takie są. Też są właśnie one w kolorze karmelowym, są też w kolorze miętowym, więc dla każdego coś dobrego, fajne. Od razu pokazuję dalej. A, dostałam od Darii ze Szczecina, mojego rodzinnego, pozdrawiam Cię Daria, od marki Clochee, taki balsam rozświetlający i powiem Wam, że on mi się świetnie sprawdza. On zawiera taką naturalną złotą mikę, która sprawia, że tak pięknie na skórze się ten produkt odbija.
Rozświetlenie takie. Jest też tutaj ekstrakt z bursztynu, który poprawia też koloryt skóry. Jest olej z orzechów włoskich dający nawilżenie naskórka. I jest też taka substancja, tylko pewnie pomylę, erytruloza. I to jest taka substancja delikatnie opalająca skórę, ale ta opalenizna będzie bez smug. Czyli to jest taki wielofunkcyjny produkt i fajny, bo naturalny. Polecam serdecznie. I teraz posmarowałam i czuję taki zapach gumy owocowej. O. No a jak macie, tutaj są naturalne oleje, masło shea i żel aloesowy, no to ten produkt nie tylko pięknie wygląda na skórze, ale też daje nawilżenie i uelastycznia skórę. Bardzo fajne do sprawdzenia. I w ogóle z tej marki Clochee jeszcze testuję sobie, i to jest dla mnie trochę szok, taki kosmetyk naturalny, a tak mi podpasował, ale to dam za jakiś czas, jak skończę całe. Eliksir liftingujący. I to jest takie serum, bardzo fajne, też mi bardzo pasuje i stosuję od 2 tygodni. Szklana buteleczka, pipetka, fajne, ale to dam znać. I kupiłam sobie ostatnio, kto tam mnie śledzi na Insta Stories, na poprawę humoru, bo naprawdę miałam zły dzień, a ja też miewam złe dni, naprawdę, uwierzcie mi, taki strój kąpielowy. I na początku w przymierzalni ja go w ogóle źle ubrałam, jakoś sobie z tyłu zawiązałam ten sznurek, a ten sznurek to, słuchajcie, powinno się nosić tak, że są ramionczka, tak? W każdym razie to jest taki instagramowy, się śmieje, ten strój kąpielowy, wygodny, bo wygodny. Myślę, że raczej na mały biust niż na większy. Kosztował 179 zł. Ja wzięłam M-kę, bo nie chciałam S-ki, bo za krótki byłby. Nawet nie mierzyłam, ta M-ka fajnie leży. I mogę się pochwalić, że zabieram go do Hiszpanii, bo jadę z Karolą, jej siostrą Patrycją i z moim synkiem na zdjęcia tam do nas do Hiszpanii, więc parę strojów kąpielowych chcę zabrać, bo taki mam wizję takich fajnych zdjęć. Mam nadzieję, że to wyjdzie. No i tyle. Fajny strój, mi się bardzo podoba. No i tyle. No to co, lecimy. Zabieram Was ze sobą. Chodźcie. Zgadnijcie, gdzie ja dzisiaj jestem? Oczywiście Tomaszów Mazowiecki, moje ulubione miejsce, Preska, bo tutaj jest siedziba Preski, a za kamerą jest Karolina, ale nie ta moja, tylko właścicielka Preski, bo przyjechałam omówić jeszcze kilka szczegółów związanych z kolekcją, a już niedługo, już niedługo start kolekcji letniej, która będzie lekka, zwiewna, kobieca, pełna lnu, pięknych gatunkowo materiałów, materiały z Włoch, z Hiszpanii, ach, w ogóle będzie cudnie.
Karolina.
Karola, zgadza się, prawda, że potwierdzisz?
Oczywiście, będzie pięknie.
<laughs> No i muszę coś Wam pokazać, coś absolutnie zjawiskowego, coś podobnego do sukienki Malaga, która bardzo się podobała, ale to będzie taka sukienka troszkę inna.
<laughs>
Z takim specjalnym paskiem, bardzo piękna, z cudownego materiału i Karola, no jak w tym wyglądam?
Wyglądasz w tym po prostu zjawiskowo, obłędnie, elegancko. Po prostu 100% ty.
Tak, 100% ja, bardzo mi się podoba. Będzie dużo, dużo pięknych naprawdę materiałów. Ja jestem zachwycona. Choć Karola, przyznaj szczerze, że lekko ze mną tym razem nie miałaś. Jakoś tak płynnie poszło nam wiosną, szybciej, a tutaj wymyślałam.
To prawda, to prawda. Wiesz, może dlatego, że po prostu było no, mało czasu, tak? I dlatego.
Mało czasu, ale ja też trochę kombinowałam. Jednakże jest idealnie teraz. Każdy element tej kolekcji to jest takie 110% ja i wiem, że Wam się spodoba. Ja już to czuję w kościach i mojej Karoli też pokazywałam i Karola też zachwycona. Będzie coś dla większych dziewczyn w większym rozmiarze, coś dla mój rozmiar. Każda znajdzie coś dla siebie.
Będzie coś długiego.
Będzie coś długiego, coś nie w moim stylu, ale jak założyłam, to się przekonałam. Także jeszcze chwila, niedługo premiera. Trzymajcie kciuki. Także tak. A my dalej idziemy jeszcze gadać, bo mamy dużo zawsze tematów do obgadania.
Bardzo dużo, a czas ucieka.
A czas ucieka.
Cześć, dzisiaj ja zabieram Was do Ot.Co Clinic, żeby pokazać Wam panikującą Suzy. Już do niej idziemy. No, dzień dobry, dziewczyny.
No, dzień dobry. Dzień dobry. Ja oczywiście już panikuję jak zawsze, ale to mnie doskonale znacie. Jestem po rozmowie z panią doktor, zaraz tu wróci. Nałożone znieczulenie. Uwaga, moja pierwsza mezoterapia w życiu. O 10 lat za późno.
Będzie dobrze.
Znieczulamy się właśnie. Jestem już znieczulona i pani doktor, zapytam wprost, czy pierwsza mezoterapia igłowa w okolicach 40 to trochę nie za późno?
Jak mam być szczera, to ja rekomenduję trochę wcześniej. Już tak po 25 roku życia uważam, że zabiegi profilaktyczne, czyli rewitalizacja, mezoterapia, powinna być wykonywana tak przynajmniej raz na pół roku, nawet u osób, które są trochę przed 30.
Czy mezoterapii igłowej należy się bać?
Oczywiście, że nie. Poza małym siniakiem nie ma nic innego, o co powinnyśmy się obawiać.
Czyli mezoterapia igłowa tak naprawdę to jest koktajl witamin, kwasu hialuronowego?
W zależności tak naprawdę od produktu, który dobierzemy do skóry, dokładnie, to będą różne substancje aktywne, które będą miały za zadanie pobudzić fibroblasty i działać profilaktycznie przeciwstarzeniowo.
Mhm. A u mnie jaki to będzie preparat? Co mi jest najbardziej potrzebne, jak pani doktor patrzy na moją skórę?
My z racji, że się trochę znamy, dobrałyśmy produkt premium, który możemy robić raz na pół roku. Cząsteczka kwasu hialuronowego jest w taki sposób zbudowana, że będzie tam znajdowała się dłużej i będzie stymulowała przez jakiś czas fibroblasty do produkcji nowych włókien kolagenowych. Dlatego ten produkt u Pani wybrałam, żebyśmy nie musiały widzieć się w gabinecie zbyt często.
Tak, to coś dla mnie. Także działamy.
I jesteśmy już po, nie było strasznie zupełnie.
Czyli widzimy się za 2 tygodnie, bo jeszcze mamy co nieco do podziałania.
Tak, bo jak się człowiek zaniedba, a ja przyznam szczerze, że ostatnio nie robiłam żadnych zabiegów i nie dbałam o skórę, no to potem są takie efekty. Lepiej profilaktycznie działać i systematycznie.
I systematycznie.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję ślicznie.
Hej Łajtuniu, zapomnieliśmy pokazać jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie ekspresu do kawy mojego nowego. Szarpnął się pan małżonek i kupił mi na imieniny taki sprzęt, bo tyle ile ja pieniędzy, nie, Łajtuniu, wydawałam na kawiarnię i kawy na wynos, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Nie wiem, coś ostatnio mam smaka na różne kawy, lubię próbować. Lubię dobrą kawę. W każdym razie mamy ekspres teraz taki, proszę bardzo. Ja Wam tu pokażę, każdy ma swój profil, jest Suzy wybrane i ja sobie biorę, no cappuccino może być ciach. I robimy, tu jest ustawione, łatwo w obsłudze, próbujemy sobie teraz różne tylko ziarna. No i już mamy takie jedne sprawdzone. I robi się to tak. Także mam. Tak naprawdę cappuccino pijemy rano, a po południu espresso. Ewentualnie espresso macchiato z odrobiną pianki mlecznej. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Trochę tutaj nie do końca mi wyszło. O. Ale mamy to. I jest kawa. I teraz Wam zdradzę, co ja najbardziej lubię w naszych nagraniach. Moment, kiedy zrobimy zdjęcia, zrobimy nagrania i możemy iść jeść. I dziś jesteśmy podobno w takiej znanej knajpie, Karola.
Nowo otwartej knajpie, restauracja Szum.
Tak? Na Woli.
Tak, przy rondzie Daszyńskiego.
I mają tu podobno dobrą pizzę, taką nietuzinkową.
Tak, polecam bardzo pizzę o nazwie Szum, która jest właśnie z ogórkiem kiszonym i z pastrami.
Ja mam też ładną lemoniadę. Dwie rzeczy chciałyśmy powiedzieć. Pierwsza, kiedy jest premiera kolekcji, bo już ustaliłyśmy z Preską, z Karoliną z Preski, że będzie 7 czerwca, w najbliższy wtorek. Postaramy się z Karolą, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby o 19 był live na Instagramie i będziemy przymierzać ubrania, a o 20 we wtorek będzie film, premiera naszej kolekcji. Jestem przeszczęśliwa. Tak, tak, będzie pięknie.
Ja też już się doczekać nie mogę.
I Karola też będzie się Wam w czymś tam zaprezentuje.
Na pewno.
To jest pierwsze ogłoszenie, a drugie pewnie Was interesuje, czy jestem zadowolona z mezoterapii igłowej. I to było najlepsze, co mogło mi się przytrafić, bo naprawdę ta skóra jest teraz taka ładna.
Karola?
Potwierdzam. Suzy, która panikowała, że żadnej mezoterapii, bla, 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 bla.
Potwierdzasz? Przyrzekam, będę chodzić teraz co pół roku na tę mezoterapię. To jest najlepsze, co mogłam zrobić dla mojej skóry. Także ja polecam i polecam oddawać się w dobre ręce. Zostawiam Wam różne linki pod vlogiem, tam co Was interesuje, to sobie czytajcie. No i co, dziękujemy. My teraz będziemy konsumować. Subskrybujcie kanał.
No już mi w brzuszku burczy.
Mi też burczy. I do następnego. Widzimy się we wtorek. Premiera kolekcji. Pa!
Pa!